Więc mamy Forda Mondeo 2016 rok, 2.0 diesel, 150 koni, może być też 180. Pokażę Wam dzisiaj, jak przy użyciu Forscana sprawdzić zapchanie DPF-a. Do tej czynności oczywiście użyję program Forscan i kabelek od firmy Vgate. Jedną stroną podpinamy się do samochodu, a drugą podpinamy laptopa przez wtyczkę USB. Szczerze powiem, kabelek świetnie się spisuje, szybko się łączy, nie ma żadnego przełącznika, co robi go jeszcze bardziej przyjemniejszym w obsłudze. W opisie znajdziecie link do kabelka, kod rabatowy i link do recenzji o tym kabelku. Również na koniec filmu trochę więcej informacji o tym kabelku. A teraz przechodzimy do procedury. Więc pierwszą rzeczą, którą robimy, to oczywiście włączamy stacyjkę. Stacyjka włączona, to uruchamiamy program Forscan. Łączymy z pojazdem. Rozpoznaje, mamy już zapisane, więc podłączamy się. Następnie tutaj w tych opcjach wybieramy opcję odczyt danych PID. Jeżeli cokolwiek tutaj mamy, to musimy to usunąć, więc idziemy najpierw w ustawienia tutaj, wskaźnik. Tutaj z tego opcji wybieramy wszystkie. Zatwierdzamy, OK. Następnie tutaj z tej opcji, tutaj po lewej, usuwamy wszystko, co było wcześniej ustawione. A jeżeli mamy czyste tutaj te pole po prawej stronie, to nie musimy tego robić, to tego, co ja akurat robię. Więc ja usuwam te wszystkie wybrane PIDy, które wcześniej sprawdzałem. Następnie tutaj mamy puste pole. Zatwierdzamy to. I jeszcze raz wchodzimy w ustawienia. Wszystkie wybieramy moduł wszystkie i tutaj u góry wpisujemy DPF. Następnie pojawiają nam się różne tutaj kwestie, jakkolwiek możemy wybrać je wszystkie tutaj wskazania. Co prawda wszystkie nam nie będą potrzebne, ale będziemy mieli pełny obraz DPF-a. Kiedy już wszystkie tak wybraliśmy, zatwierdzamy tutaj na dole. I widzimy, wyświetla nam się w takiej pozycji. Tutaj u góry możemy wybrać, czy to będzie jako wskaźnik, oscyloskop, czy jako tabela. Dla mnie najbardziej wygodnym jest to rozwiązanie, więc ja zostawię widok w takiej pozycji. I następnie odpalamy samochód.
Odpalamy samochód, a w Forscanie uruchamiamy tą opcję odczyt danych. I następnie możemy zobaczyć tutaj wskazania. Wartość procentowa maksymalnego nagromadzenia sadzy w układzie mam 51%. Nie wiem do końca, co to oznacza. Jakkolwiek im mniej, tym lepiej na to, z tego co się dowiedziałem. Powiem Wam, że czasami jak sprawdzałem, to miałem nawet 91%, więc ta wartość procentowa się zmienia. Zależy też od tego, kiedy samochód jest wprowadzony w system wypalania DPF. Więc warto to obserwować. Jeżeli byłby jakiś niepokojący znak, jeśli chodzi o DPF-a, to warto sprawdzić w ten sposób. Nam jakąś informację da, jeśli chodzi o zapchanie DPF-a czy zanieczyszczenie DPF. To tyle. Jeżeli po sprawdzeniu możemy tutaj właśnie wybrać wskaźnik, widzimy w taki sposób, albo oscyloskop, jeżeli ktoś lubi też w ten sposób obserwować informacje, dane. Jakkolwiek mi najbardziej odpowiada ta opcja. Więc jeżeli jesteśmy już, mamy tą wiedzę, to zamykamy, naciskając ten przycisk, zatrzymaj odczyt danych, wyłączamy silnik i oczywiście wtedy możemy bezpiecznie zamknąć program. To tyle. Pozdrawiam serdecznie.
Więc kilka słów odnośnie kabelka Vgate. Jak znaleźć ten produkt? W wyszukiwarce wpisujemy vgate.pl. Na stronie producenta Vgate znajdujemy produkt, który nas interesuje, w tym wypadku Vgate, vLinker FS. Naciskamy kup teraz. Po zapoznaniu się z treścią ogłoszenia wybieramy dodaj do koszyka, zobacz koszyk, kod kuponu wpisujemy mechanik, kreska na dole, mobilny i potwierdzamy. Widzimy, cena nam się zmniejszyła 30 zł taniej i również kurier, płatność z góry darmowa. Więc jeżeli chciałbyś się dowiedzieć więcej na temat tego produktu, zajrzyj do opisu, tam znajdziesz link do tego produktu, znajdziesz kupon rabatowy, jak i również znajdziesz link do filmu z recenzją odnośnie tego kabla. To tyle. Pozdrawiam serdecznie.